Po tym, co pokazał Hamalainen, że można zaskoczyć Gliwę z dalekiej odległości, to i Morzyn, i Murawski próbują właśnie z tego dystansu strzelać. Ale widzimy, dużo miejsca jest, takiej mało presji w defensywie. No taktycznie nie podoba mi się postawa w grze obronnej obydwu zespołów.
Teraz była okazja, jeszcze będzie poprawka. Uwaga! I jest bramka! Kto strzelił? Piotr Reiss! Takiego tumultu, takiej wrzawy na Bułgarskiej nie było już dawno. 109. gol popularnego Reksia. To, czego nie zrobił z Bełchatowem, to zrobił dziś.
Ale dał odpowiedź tym malkontentom, którzy twierdzili, że on już się nie nadaje do tego, żeby wchodzić i strzelać gole. Myślę, że trener Rumak ma go na co dzień, widzi na treningu, że na pewno strzela. To nie jest przypadek, że wchodzi jakiś ukłon w stosunku do niego. Po prostu ten zawodnik ma to we krwi, ma we krwi strzelanie goli i co by nie mówić, to jest kolejny przykład jak wino. Mamy Frankowskiego, mamy Reissa. No po części jest to trochę smutne, że tak doświadczeni gracze jeszcze w naszej lidze potrafią strzelać bramki, ale ta młodzież chociaż ma się od kogo uczyć. Proszę popatrzeć. Mało bramek, myślę, Reisik strzelił z szesnastki, ale tu wychodzi ta umiejętność, to mistrzostwo piłkarskie, które przez tyle lat nabył Reisik, bo to było wszystko przemyślane.
Lewa noga. Wszystko to było pod pełną kontrolą.
To nie...
Zobaczył kładącego się Aleksandra Tunczewa i gdzieś tam obok niego, czy lekko nad jego Achillesem posłał tę piłkę w lewy dolny róg bramki Michała Gliwy. Piotr Reiss.